Piękno natury ma to do siebie, że inspiruje malarzy, poetów, twórców. Dzisiaj grillowe inspiracje na szlaku smaku. Michał Bałazy, kłaniam się nisko. Propozycje grillowe to nie tylko kiełbaska i karkówka, ale też na przykład greckie kotleciki keftedes z fetą i to one stanowią dzisiejszą inspirację. Do przygotowania kotlecików potrzebujesz mieloną wołowinę, fetę, nieco przypraw oraz warzywa, z których powstanie grillowana sałatka. Od czego zaczynam? Zaczynam od przyprawienia mięsa. Mięso doprawiam cynamonem. A to ciekawe, prawda? Cynamon zazwyczaj kojarzy się ze słodkim, szczególnie z szarlotką, a tutaj dodajemy do mięsa. Co ciekawe, ta przyprawa jest używana w wielu kuchniach na całym świecie, również do dań mięsnych. Sól i pieprz. Zioła. Siekana natka pietruszki. Mięta. Wyobrażacie sobie kuchnię grecką bez mięty? No raczej nie. Dlatego mięty również dodajemy dość dużo, ale bardzo drobno posiekanej. Ok, co jeszcze? Czosnek? Pewnie, że tak. Czosnek zawsze dodaje aromatu i wspaniałego smaku. Czosnek siekam również drobno. To do mnie niepodobne, prawda? Zawsze wszystko grubo, duże kawałki, ale akurat w keftedes potrzebne są bardzo drobne elementy, tak aby wszystko się cudownie połączyło. Teraz trzeba nieco wyrobić mięso i doprawiam ponownie pieprz i sól. Do tak przygotowanego mięsa dodaję jedno jajko. Kluczowym elementem przygotowania keftedes jest właśnie dobre wypracowanie tego mięsa, dobre wyrobienie go, tak aby było można w łatwy sposób uformować pulchne kotleciki. A skoro o pulchnym mowa, dodam nieco chleba tostowego. Myślę, że 3-4 kromeczki całkowicie wystarczą. Kroję w kostkę, niezbyt dużą. Chleb tostowy poza tym, że przepięknie połączy ze sobą wszystkie elementy, również spulchni mięso, dzięki czemu będzie wyjątkowo delikatne i soczyste. Mieszam całość. Kolejny element. Czarne oliwki. Oliwki wykorzystam też do sałatki, ale nadadzą mięsu bardzo fajnego, lekko kwaskowatego smaku. Jak widzicie, oliwki posiekałem dosyć drobno i dodaję teraz do mięska.
Kolejny element feta. Feta może być rozdrobniona, tutaj akurat nie ma znaczenia, może być w ładnych kosteczkach, kawałkach. Jaką kupicie, taka będzie dobra, z tego względu, że i tak wszystko zaraz wymieszam na jednolitą masę. Pojawia się pytanie, co z solą i z wołowiną, bo zauważyliście, że soliłem wołowinę, a przecież nie powinno się tego robić wcześniej. Tak, można solić wołowinę. Zarówno taką pieczoną na grillu, jak i taką, z której przygotowujemy różnego rodzaju kotleciki. Ale warunek jest taki, że w ciągu mniej więcej 15, maksymalnie 20 minut musi ona zostać poddana obróbce termicznej. W przeciwnym razie mięso będzie twarde. Mięso przygotowane, wyrobione, doprawione, można formować kotleciki. Mniejsze, większe, jakie kto lubi. Kotleciki odpoczywają 2-3 minuty. W międzyczasie przygotuję warzywa, z których następnie powstanie sałatka. Mam bakłażana, cukinia, papryka żółta i zielona. Mam przepiękne mini papryczki, które są bardzo słodkie i bardzo aromatyczne. Te wrzucam w całości. Cebula. Cebulę wystarczy podzielić na 4 części. Jest biała, jest czerwona, jedna i druga bardzo smaczna. Warzywa i mięso polewam oliwą. No okej, to zabieram pyszności i lecę na grilla. Chodźcie, chodźcie. Na grillu używam aluminiowych tacek. One ułatwiają mi bardzo pracę, no i powodują, że na przykład drobno pokrojone warzywa nie przelatują przez ruszta. Minęło 25 minut. W przypadku grilla z piekarnikiem to jest wystarczający czas dla mięsa i dla warzyw. Tym bardziej, że zależy mi na tym, aby były bardzo chrupiące. Słuchajcie, zapach obłędny. Dodam jeszcze nieco fety. Dosłownie takie akcenty. Kilka oliwek. A i może z 3 pomidorki. Greckie keftedes z sałatką z grillowanych warzyw. Co jeszcze? Troszkę pieprzu. O! Tuż to. I gotowe. Greckie keftedes z sałatką z grillowanych warzyw. Ta i pozostałe wspaniałe inspiracje na grilla jak zawsze na kanale Na Szlaku Smaku. Zapraszam również na stronę Polomarketu i czytajcie koniecznie Polo Magazyn. Tam więcej o mnie, moich smakach i ukochanej kuchni. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!